Siema. Ogólnie nie zapomniałem, że mam kanał? Czy to powrót, czy jednak nie zapomniałem, że mam kanał? No dobra, co prawda zapomnieć zapomniałem. Ogólnie to tak, wchodzę sobie na YouTube'a, zakładkę kanał i widzę, że kanał dalej istnieje, dalej ma subskrypcję, więc chyba czas go dalej aktywować. Oczywiście póki znowu mi się nie znudzi, to będzie dosyć szybko na pewno, znając mnie. Dobra, ale trochę na poważnie. Po grubo ponad roku nieaktywności na kanale postanowiłem, że czas do niego wrócić. W sumie ja postanowiłem i pod naporem kilku osób, które nie dawały mi życia przez to. Ale dobra, no wiem, że tęskniliście. A tak naprawdę pewnie nikt nie tęsknił. No, ale wracając do rzeczy. Czas powrócić na tuby, ale w trochę odmienionej formie. I nie, nie będzie to kanał gamingowy. Ryby też raczej nie będą głównym contentem tego kanału, więc trochę słabo. Siema. Help, fotel mi się wbiło. Do ujęcia, które nawet nie wyszło. I w ogóle fajne klapki, wiem. Więc zepsułem ujęcie. Help, to utknęło. To utknęło. Jak to wyjąć? Jest, wyszło. Mały skubaniec. No, nie oznacza to, że ryby całkowicie znikną. Przecież wszyscy dobrze wiemy, że ryby są życiem. Jak może zostawić? No, jednak kanał będzie funkcjonował pod zupełnie inną nazwą. W sumie to nawet nie wiem jaką. No, i powiedzcie jeszcze od razu w komentarzu po obejrzeniu tego filmu, jeśli w ogóle ktoś go obejrzał. Mam tylko nadzieję, bo w miarę spoko może wyjść. Ale mam głos. No, powiedzcie, czy pasuje wam bardziej taka wersja kanału, taki content bardziej niepoważny, humorystyczny, czy takie oklepane łowienie ryb. Powiedzcie, co wam bardziej pasuje. I kończę, siema.